Siemanko, z tej strony SzalonyXardas, a to są...
Lagon i...
G P O, haha.
To... No.
No, tutaj, prawda, ekipa z zielarni, z Zielarni Lestera, gramy sobie w Slendera
A.
Nie ekipa.
Multiplayer. Ekipa. No dobra,
Ja już nie jestem ja.
Drugi raz się
fi filmowcy, no. Dobra, collect jedenaście lists, jedenaście karteczek musimy zebrać. Dobra, kto, komu ja tu, kto tutaj jest przed...
Dobra, to ja odejdę tak na chwilę. Zamulam wam jak czy...
Czemu wszyscy tak samo wyglądają? Troszkę lagi.
Nie ma lagów.
Ale...
U mnie nie ma żadnych. No trochę są.
U, u mnie was laguje, no dobra. To kto idzie pierwszy?
No jak ja miałem iść pierwszy, nie?
No to idź. Chociaż ty masz u mnie lagi jakieś, jeśli to tutaj jesteś. No idź.
Ja będę na was czekał, tak żebyście mnie widzieli. Ej, świećcie latarką, ja nie będę świecił.
No dobra, ja tutaj jestem za tobą i świecę latareczką.
Ale ta gra jest zbagowana.
Lagi są znośne, chociaż le lepiej jest jak niż jak...
Piękna grafika.
Nie! To tam jest! Zawracać!
Gdzie kurwa?
Zawracać!
O, widzę, widzę, jest po prawo.
Zawracać!
Jest po prawo.
Zawracajcie! Zawracać! Widzicie mnie?
Tak.
A!
Ej, ja zginąłem. Chyba.
<laughs> Czekaj
Uciekać!
Ej, to, to było dość szybkie.
na mnie, kurwa.
Niech...
Ej, ja już zginąłem, ej, to jest nie fair!
A!
<laughs> Wal się, nie czekam na ciebie, idę.
Gdzie jesteś?
A! Jestem sam.
O, ej, to nie jest Slender, to, to wygląda jak jakiś podpis.
I walk alone, I walk alone.
Ej, lol.
Na, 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 na.
Gdzie jesteś?
Nie wiem.
A! Za mną on dokładnie stoi, kurwa. Dokładnie za mną.
To uciekaj.
Je, ja tak się patrzę, a tam jego łapa, kurwa. Ja pierdolę.
O, wiecie co? Pachwina mnie boli.
Ej, już nigdy nie będę prowadził, ej, zginąłem jako pierwszy, to jest nie fair.
O, drzwi! Kartony!
Kurwa, gdzie ty w ogóle jesteś?
<laughs> Przy jakichś kartonach szedłem przed siebie cały czas. Nigdzie nie zbaczałem. Szukaj jakichś takich kartonów, ja się nawet boję odwrócić. Ty, co tam
<laughs>
Ja też.
jest przede mną? A nie, to mi moja chora wyobraźnia figla płata. Ja... <laughs> Wiecie co, to może...
Patrz z twojej perspektywy, gdzie Xardas.
To, to może nie był najlepszy... Ej, chyba widzę kartkę. A nie, to nie jest kartka.
Nie kartka chyba.
Gdzie to jest? Nie, moja psycha siada w tym momencie.
Weź popełnić samobójstwo.
Kurwa, ja się zaraz posram.
Jak Bóg, no.
Wiecie co, jeszcze raz może?
Ej, może jeszcze raz, bo ja nie gram, nie? I zginąłem hmm. szybko.
To co, zaczynamy jeszcze raz.
Zaczynamy jeszcze raz, ej, to nie fair.
Dobra, cięcie.
Ale tego, tego nagrania nie usuwaj.
No dobra, cięcie.
Zasłonić okno, bo się jeszcze bardziej cykam, kurwa.
Ej, dobra, na nagrywasz teraz?
No ja już nagrywam, no.
A kiedy coś to nagrywasz?
No od teraz, G P O.
Dobra, już.
Ej, to ja Lagon jestem, nie? <laughs>
A, no dobra, to chodźmy.
Ej, nie mogę, ja nie idę pierwszy, ej.
No to G P O teraz. Potem...
No nie ja!
Dobra, wy frajerzy jesteście, ja idę pierwszy.
Ej, teraz zginąłem, nie chcę drugi raz umrzeć.
Ja idę pierwszy, wy jesteście pały.
No bo on tak stał za mną dokładnie.
Chodź, chodźcie. Chodźcie za mną.
Ja się prawie posrałem.
Ale ta trawa wygląda u mnie.
Ej, we, i niech jeden się od czasu do czasu może z tyłu odwraca.
Ej, nie żeby coś, ale ja się boję teraz, wiesz, patrzeć na swoje drzwi, które są za mną.
Spoko. Za nami to jest!
Ty głupi.
To jest za nami.
Kurwa.
Idźmy spokojnie przed siebie, to jest za nami.
Ej, to...
Biegnijmy.
To nie jest tygrys, nie?
Biegnijmy.
Ej, co to za kamole? Chodźmy może po lewo, znaczy w lewo.
Bo mamy zbierać strony, nie? Takie miejsca jak te, to właśnie na nich będą te kartki.
The fuck, co to jest? Ty, co to jest? Patrzcie na to.
Jakieś wielka, wielka sraka.
Ej, idziemy w tą, idziemy w tą szczelinę?
No nie da się skakać do bani.
Nie da się. Idziemy w szczelinę?
Ej, a jak on tam będzie?
No to <laughs> będzie fajnie.
Ej, kto teraz jest?
Dawaj, no idź tam pierwszy.
Dobra, chodźmy obok.
A, jesteście.
Już klamka, kurde, decyzja zapadła. Wiecie co?
Za bardzo się kręcimy.
Ej, też macie takie coś, że się, że się cali trzęsiecie?
No.
No kurwa ty! Mi się myszka cała trzęsie.
Ej, mi, mi, ja ten, mi, mi się zęby szczękają i tułów mi się tak trzęsie.
<laughs> Mi też, kurwa.
Rę, ręce jeszcze są spokojne.
Ja się tylko trzęsę, więc...
Ej, uwaga, patrzcie na lewo.
Za mną!
Ej, odwróć się ktoś.
Z tyłu!
Z tyłu jest?
Mam się odwrócić?
I ja się teraz odwróciłem, z tyłu jest.
Ja jestem w stanie się odwrócić. Ja, się...
Widzieliście go? Ja go nie widzę.
ja też go nie widzę.
Dobra, wiecie co, na razie <laughs> spokojnie, ale ja cały drżę. Normalnie mogliśmy, mogliśmy jeszcze kamerkę załączyć.
Ej, żyjemy dłużej niż minutę już, kur.
No chodźmy. Widzicie, jaki jest ze mnie dobry przewodnik? Nic się nie dzieje.
Umrzeć jako pierwszy, umrzeć jako pierwszy ci mówię.
E, weźcie się ktoś, odwróć.
Ej, wy się rozglądajcie za kartkami.
Odwróć się ktoś.
No ja się odwrócę, spoko. Jest za nami. Centralnie za nami jest.
<laughs> No spoko, spoko, tak?
Jest, widzę czerwone oczy.
Troszkę bliżej niż był, może... Ej, chodźmy teraz może trochę w las.
Mieliśmy kartę szukać, debile, a nie.
No to szukamy.
Ale tutaj nie ma żadnej karty, kurwa.
Są kartki, jedenaście, jak, nie wiem, jakiś list było napisane, jakieś listy.
To kartki strony...
Musimy, jedenaście ich musimy zebrać, to trochę przekieli jak dla mnie.
Hmm?
No bo wy nawet nie wytrzymacie, no.
Wątpię, żebyśmy jedną w ogóle znaleźli.
Odwróć się ktoś, bo ja się boję, cały się trzęsę.
Ja nie, ja się...
Ja się odwróciłem.
No Lagon, poświęć się dla kolegów.
Poświęciłem się, dostałem y, ataku. Ej, coś zaczęło krzyczeć i czerwony się ekran zrobił i żyje dalej, wow.
Ludzie, ja się... Dobra, nie ma tego, ja się odwróciłem, nie ma tego.
<coughs>
Jezu, już myślałem, że...
Ale mi coś trzy... Ja pierdzielę, uszy miał nadal ten.
Kurwa.
Patrz, patrzcie się, patrzcie się po drzewach.
Krzyknął mnie.
Jeju, jak ja się
I nie ma na
Zakrztusiłem się
trzęsę.
drzewach, to musi być w takich miejscówkach jak ten kanion.
Ej, ludzie, jak, jak mi ręka lata.
Kanion, czy jak gadam, góry.
Ludzie.
Ja się obrócę.
I co?
Nic nie ma, nic nie było, ale chyba widziałem... Jest, jest, z prawej, z lewej strony, uwaga. Nie patrz.
Z lewej? To skręćmy w prawo.
Ej, mi się coś zjebało.
Teraz jest z tyłu, teraz jest z tyłu.
Idziecie za mną?
Ej.
Nie, bo ty widzisz teraz z kamery.
A! Jej!
O kurwa!
A! <laughs> Latarka mi zgasła!
Ej,
Ej, ja się
Prowadź!
czemu ja, ja widzę teraz kamerą?
Aaaa!
A! Za pierwszym razem.
Shit, moje uszy. E, widzę Slendermana, widzę oczy czerwone z tyłu. Gdzie?
Czemu widzę teraz kamerą?
No bo umarłeś downie.
Jak to?
Ej, kartka jest.
Widzę kartkę jakąś.
Jest kartka.
Ej, ale jak to? Nic mi nawet nie wyskoczyło.
Ty, to, co to jest?
Ej, mam plac zabaw jakiś, mam kartkę.
To kartka?
Okej. Mam kartkę papieru toaletowego. Albo nie mam, bo nie mogę jeść.
Ej, bo ja, ja nie mam latarki.
Aha, już mam.
O dobra, jest. A!
A, cholera!
Ej, on jest z tyłu za wami.
Noż to jest małpa wredna to coś. Ja tam idę na niego
Ja wiem.
No, biegniesz w jego stronę.
centralnie. Idę na niego. Zniszczę cię. Co to jest?
Okej.
O, ja zginąłem.
Drugi raz mi uszy odpadły.
Ej, ale czemu ja w ogóle umarłem, kurde?
No bo cię zabiło, Jezu.
Ale jak to ty, no,
Ja też. Dobra, La Lagon,
Ja
ja sobie idę, a tu
Lagon
umarłem, jak prowadziłem.
nagle...
zostałeś sam. Zostałeś sam.
Ej, sam jestem?
Kurwa, wasza
No.
Polegajcie na mnie.
Co, jeszcze raz?
Nie no, poczekajcie. Każdy będzie pająka.
Ale, ty, ale to jest kijowe, ty masz lagi tutaj u mnie straszne.
Ja jak właśnie nagrywałem, to nie było, no dobra. Dobra, to się zabiję samemu.
Nie, po prostu wyjdę, wejdziecie jeszcze raz.
Ale czekaj, popełnię samobójstwo.
Ej, stał przed tobą, kurwa. Z tyłu właśnie, z tyłu jest.
O. Ja go nie widzę do diabła.
Ale on tak szedł, dosłownie ta, ta, tego ten, le, leciał tak.
O, ty
Z
Jest tam, idę.
jest!
tyłu! Uważaj!
Idź na niego centralnie.
Ej, to wyglądało tragicznie, ci powiem.
No. Dobra, ale jak to wyłączyć?
<laughs> To wyglądało tak jeszcze.
O dobra. Resim.
Ja nie wiem czemu, ale to mnie tak troszkę rozwaliło.
Dobra, od nowa zaczynamy.
Nagrywasz?
Nagrywa się.
Już teraz?
Ja się posram zaraz, kurwa.
To, ter to teraz G P O idzie pierwszy.
Nie ja!
No,
Proszę.
Nie.
ej, no już żeśmy szli, teraz ty. Lagon szedł nawet dwa razy, więc nie narzekaj.
No dobra.
Jeszcze ten raz.
Chuj wam w dupę.
Ej, no nie biegaj, chłop.
No bo ja mogę iść pierwszy, bo lubię się tak bawić. Ja zginę jako pierwszy, ale no walić was.
Ej, no ja nie... Dobra. Trochę lagi, ale...
To wyjść ten, patrzajcie, czy nie jest jakiś czerwony.
Ej, czemu my jesteśmy jakimiś inżynierami?
Ja...
Inżynierami, a alkoholikami?
Tam są te góry, wygląda...
Ej, sły słychać mnie dobrze?
Nie ma żadnych gór, kurwa. Co ty gadasz?
Nie ma gór, co ty? Dobra.
Nie wiem, czy to jest, ale idę tam.
Sorry, <laughs> hej, sorry, że ja klnę, ale nie da się inaczej.
Ale jak to... Ej, to znowu idziemy w tą samą stronę, to jest ta góra, rzeczywiście.
No to chyba dobrze, że idziemy w tą samą stronę, tylko że ja idę przez przesmyk. Tam był? Chyba?
To ja też tam idę.
Ej, dobra, właśnie, chodźmy teraz przez przesmyk. Ej, on jest za nami.
To się nie obracaj.
Dobra, ale chodźmy przez przesmyk.
No to dobra. Tu powinna być jakaś kartka, więc tylko uważajcie, bo tu będziemy zamknięci, jak nas złapię.
No to co z tego? Przebiegniemy elegancko. Po prostu nie wolno do niego centralnie wbiec.
Ja chcę iść w środku. Ja się boję.
Ale nie pójdziesz. Znowu się trząsł.
Okej, jest kartka, widzę. Ja ją wezmę.
I zaraz, zaraz na nas wyskoczy, uwaga.
Zaraz, co tu jest napisane? It has a human, czyli to był człowiek chyba.
Uwaga!
Was. To był człowiek. Teraz niedługo będą dźwięki takie pum, pum, pum. Jak dobrze pamiętam.
Chodźmy tutaj.
No chodźcie, ja miałem być prowadzący, tak?
To idź. Z chęcią ci odstąpię. Za nami jest, blisko jest, uwaga, blisko jest.
Ej, no to dawajcie, biegniemy.
No dobra, shift, shift, shift. La, ten. No, Lagon, G P O, shift.
Ja nie będę biegał, ja się nie boję tego przecież.
A ja się boję.
Ja też, ja się zaraz posram.
G P O, my mamy słabą psychikę.
O, ja się nie boję, ho, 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 ale jestem zły.
Ty, zobaczymy jaki będzie...
Nie ma go z tyłu.
Obróć, obróć...
Nie ma go z tyłu.
Ale mamy jedną stronę, jest
G P, obróć się.
Nie ma go właśnie z tyłu.
Jest przed nami! W prawo, sk skręcać w prawo.
Przed nami! Kurwa. W lewo chyba.
Znaczy...
w prawo.
W prawo, no.
Ty jesteś kurde głupi.
I, i, jak on był po lewej stronie. Bez jaj.
No po lewej to skręcamy w prawo.
Aha, no. Jest z tyłu?
Nie, nie ma, obracałem się.
Nie ma go nigdzie.
Tylko czy, głupio, że każdy tak samo wygląda. Ej, co ty, chłopie, robisz? Nie idź tam. Ej, zgasła komuś latarka? Nie.
Ja tam go rozglądam się za tym czymś, co tokolwiek było,
Ej, ja się boję.
Nie rozglądaj się, rozglądaj się za kartkami.
bo to wyglądało jak Anubis z Egiptu dosłownie, taki Bóg. I jak wilkołak to wyglądało, ej.
Rozglądaj się za kartkami. B. Ej, nie wyprzedzaj mnie.
<laughs> Lagon będzie te.
Właściwie to się w ogóle nie poruszyliśmy, bo tu są te góry tam dalej, więc... Nie.
Lagon. Nie, nie boju się, odwróć.
Ja się... Ni, nic tam nie ma, chodźmy.
<coughs> Kurwa, jak ja się boję.
Nic nie ma. Ej, bo się w kółko kręcimy.
No, to idźcie no.
No twoja wina.
Tam, tam są góry dało, nie? Idziemy prosto.
Co?
Idziemy.
Jest?
Wyskoczył mi, kurwa.
No to uciek... Shift?
Jezu! A! Ej, nie idźcie w le... prawo, nie idźcie w prawo. Tam jest.
Nie.
Czerwone oczy śmierci.
No to chodźmy w lewo.
Piszczy, fuck this shit.
No to jest matą brzydki, no. Jak ja takich nie lubię, no.
Da się, da się tutaj dźwięki wyłączyć?
Jak ja, jak ja bym go w realu spotkał, to bym uciekał.
Fuck, a mi serce bije. Fuck this shit.
A ja się trzęsę cały.
Ja też się trzęsę, ale to już jest...
Człowieku, nie wiem, nie wiem, czy to, nie wiem, czy, nie wiem, czy to będzie słychać na nagraniu, ale ja, ca ja cały czas stukam zębami.
Ale to nie jest Slender, to nie wygląda jak Slender.
<laughs>
Ja nie, nie słyszę twojego stukania.
Znaczy, no tak co trochę.
W każdym razie nie patrzcie się na lewo i w prawo, ani teraz do tyłu, bo to jest niebezpieczne i grozi śmiercią.
A ja se spojrzę do tyłu, może na hardcora.
Chodzicie.
I co? O, ty spojrzałeś i co jest?
Właściwie teraz nie ma nic, dlatego lepiej uważajcie.
Ej, to, to, ej, tego nie robiłem celowo, to tak samo z siebie było to przed chwilą, to w, w, w.
Fuck! Nie dobrze. Okej, gdzie by tu iść?
dziewiętnaście F P S-ów.
Gdyby tak nie piszczał, to by było okej, ale tak łaryci, to co mamy zrobić?
No ale to i to o to chodzi, bo ja sobie dźwięki o połowę ściszyłem.
No to się Przemek tak... Ja nie, ja idę na hardcora. Ej, coś się...
Ale ja, ja tak, bo na, żeby na nagraniu było też lepiej słychać.
Aha, no okej.
A ja się boję.
Także jestem trochę... No ja też, człowieku.
Wszystko wasza wina.
Te drzewa wyglądają śmiesznie.
Ej, te kartki są...
Okej, tam nie idźcie, bo tam coś... A nie, jest kartka. Ej, idziemy tam. Ja tam biegnę.
Gdzie? No dobra. Ale to, na, to, to tam tutaj na nas wyskoczy zaraz. Ja ci mówię, że to na nas wyskoczy.
Teraz potem to chyba... Dobra, walić to, no to co z tego?
Biegnij.
Jakby to ma trwać godzinę czy piętnaście minut?
piętnaście minut. Pilnujcie czasu, bo ja straciłem rachubę czasu.
No właśnie.
Kiedy żeśmy zaczęli? Nie czytaj tego, podnoś od razu.
Nie. To jest tak.
Ej, ej, tam jest jakaś drabina.
It looks you a flash?
Nie czytaj tego. Dobra, druga.
Czemu nie?
Jesteśmy pro.
Dobra.
Normalnie druga kartka. Jesteśmy pro.
Ja jestem pro, ty, ty spadaj.
Gdzie wy jesteście, kurwa? Ja się boję.
Idziemy do przodu.
Okej, ja się...
Kurwa! <laughs> LOL.
Okej. Tam tego nie ma, tam gdzie jest.
Jaka beka!
Tak,
<laughs> Jaka beka.
fuck, znowu mnie, kurde.
Dokładnie za wami
Jak to
Ej.
jest.
piszczy, ludzie.
Dwie kartki i, i jeszcze ciągle żyjemy.
Świećcie, ja będę bez...
Wow.
No ale to dobrze.
I dwie karty.
Ty wiecie co, ja się powoli, ja się powoli przestaję tego bać.
Ej, ale mnie aż...
Tylko to jest takie napięcie.
Kuje mnie serce aż.
A, więc, więc ja mam... Nieważne. Okej. Szukamy jakichś skrzypki.
Ale do, dobrze, dobrze, że nikomu latarka nie zgasła.
Ja tam próbuję oszczędzać osobiście.
A jak to się wyłącza tą latarkę?
Drugim, prawym przyciskiem myszy, o.
A to...
Ej, dobra, bo jest ciemno jak w dupie. Jeszcze nigdy tam nie byłem, ale...
Ja na, ja na razie mam zgaszoną.
I, ja też.
Ej, nie ktoś musi mieć oświeconą, ej.
No to ty świeć.
Ja nie mogę, bo ja prowadzę.
No to dobra, ja, ja świecę.
Jakiś ograniczony trochę widok.
A obróć się ktoś do tyłu.
Ja się obracam.
Nie, bo ja się boję.
Jest, jest, jest tam po prawej. Tam gdzie się patrzę, tam gdzie świecę, tam są.
Kurwa. Z tyłu jest, z tyłu!
Ale ci...
Nie widzę nikogo.
Bo może już nie... Ja tam widzę... A nie, tam jest kartka, ej, ale tam jest zły potwór, nie wiem, to taki ryzyk, ale...
Ale G P O jak ty... G P O jak ty... Dobra, idź na hardcora, ja jestem za tobą.
Ej, nie, nie, za mną nie idźcie, stójcie.
Ty porąbało cię, ja już wolę być w ruchu.
Ej, ja go widzę, jest za blisko. Zaraz będzie ryk, aaaa! Fuck.
Zobaczymy to z pewnej odległości. Ty gdzie on jest? Ja go nie widzę.
O, zniknął, dobrze jest. Weź tą kartkę i, i spadamy stąd.
Tak. Jak się... Dobra, jest trzecia. Zaraz, to zaraz...
Okej, badać sytuację, bo może gdzieś tu będą.
Chodźmy do przodu, byle gdzie. Byle gdzie do przodu. Nie wiem, gdzie może być.
Okej, za mną kompania.
Dobra. Lagon, jesteś pro. Dziękuję. <laughs> Nie wiem za co. A czy za to, że idziesz pierwszy, że, no, że dupy dajesz. Znaczy, <laughs> że nastawiasz karku. <laughs>
Jakiś komplement, no. Tak. Ja tu się nawet wyrywam sobie żyły, a ty co?
A ty, ty, ty G P O tak cię strach sparaliżował, że nic nawet nie powiesz?
Pierdolę, kurwa. Co?
Pewnie tak strzela zębami, że nie może.
Po, powiedz coś G P O, wypowiedz się.
Jest z tyłu, jest z tyłu, tam.
Ej, bo ja mam cukierka w ryju. Ej, nie żeby coś, ale on jest...
Dobra, to idź, nie zatrzymuj się.
Ja lubię patrzeć tam na to czerwone światło.
Ej, zanikły mi, mi...
Jakoś mnie tak rajtuje.
Zanikły mi drzewa na chwilę, on jest z, yy, z prawej strony.
Z prawej?
Nikogo nie ma z prawej strony.
Był tam jeszcze przed chwilą.
O ja... Idziemy, idziemy tam, nie idźcie to prosto. Ja nie... Tam go mam.
Gdzie jest?
Ła!
No był tam, nie?
Kurwa, rzucił się. Kurwa, czemu ciągle na mnie? Ja pierdolę.
No bo jesteś z tyłu.
Ja chcę być teraz w środku.
Okej.
Nie, to jest moja miejscowa.
Tak.
Ej, ej, na, nas tutaj nie było czasem?
No weź, chwilę, tylko chwilę. Chwilę muszę być bezpieczny, bo ja się zaraz
Oczywiście, że byliśmy, bo się kręcimy w kółko, ale...
Byliśmy tu.
Ale to nie takie proste się kręcić w kółko, jak się cały czas jakąś stronę tą obraca.
No.
Jest dobrze, że powyżej dziesięciu minut co najmniej.
Kurka wodna.
Nie no, może bez przesady, ale jest good.
Najwyżej sobie zwiększę limit na YouTube, tam wyślę ten es em esik.
No.
Taki S M S-ik. Ja tam nic nie wysłałem.
Ja...
No to możesz, no, no to możesz w takim razie wrzucać filmy do piętnastu minut.
Hmm. Nie, ja mogę przejść już po, ale nie
Nie, ja tam...
Tak?
I wysłałem i...
wysłałem. Co najwyżej wysłali kod. Jezu!
Gdzie?
Fuck! Ej, tylko ja mam czerwone, nie? Jeśli nie...
Jest za nami, jest, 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 chodźmy.
Fuck!
Kurwa, jesteś w środku, ku- kurwa.
Nie, masz problem.
Ja się boję.
Znowu mi... Tak!
Ha.
Ty chłop... Ej, wiecie co, wiecie co, głowa mnie swędzi.
Ja się z kurkiem, ej.
O, już się
Tylko się nie, nie
Ej,
podrapałem.
rozłączaj się, musimy to przetrwać.
weź się, odwróć.
Przetrwamy, spoko.
Odwróć się.
Nie ma tam nic. Wiem, bo się... A nie, jest, jest tam, już nie ma, już zniknęło.
Chodźmy.
Moje serce chyba zaraz umrę.
Ej, nie umieraj, ty dobre filmy robisz.
Kurwa. Wyskoczył mi.
Co nie?
Więc byłoby dobrze, gdybyś trochę ponagrywał jeszcze.
Kurwa, czemu ciągle mi?
No nie wiem, lubi cię, jak... O! <laughs> Ty kurde!
Co to będzie? Bo to G P O na pewno.
Ty to tutaj jest! Uciekać! <laughs> Lol. Jaka beka.
Okej, piszczyło mi.
Wow!
Nie wystraszyłem się, jestem bro.
Ty jak to drze się, kurde.
Ja pierdzielę. Ja uciekam, panowie.
Ej, do... Jest za nami.
Ej, bo ja chcę to przeżyć, a jest blisko mnie. Więc...
Rozwaliło cię?
Nie, ale...
G P O, żyjesz?
Ej, z przodu jest, z przodu!
Jak jest blisko... Się na niego patrzysz.
Z przodu?
Ej, ja już was nie widzę, jesteście poza widokiem. Shit!
Ej, ja, ja, ja idę, ja idę za G P O czy za kim?
No za mną.
Nie mam pojęcia. Ale nie, nie idziesz za mną, bo ja cię nie widzę. Ja jestem poza waszymi...
Do, to dobra, G P O, chodź przed siebie. To ty, G, ty G P O, zgasiłem teraz latarkę.
Ej, jakby co to żyje.
I zaraz włączyłem.
Fuck! Ej, ja jestem sam! Ej, to jest niesprawiedliwe!
Aaaa, dobra, G P O.
Dobra, chodź tędy.
Już mam po latarce właściwie.
Dobra, to to jest fajne, taka fajne.
No, tele, tele tu bij się.
Która to jest? dziesiąta czterdzieści. Teletubisie mówią papa. Pa.
Pierdolę.
A swoją drogą jest taki Slender z teletubisiami.
Wiem.
To ja bym wolał Slender Skin.
Co na początku jest dzień, chociaż nie wiem jaki sens jest dnia, dnia na, dnia na początku.
Może dlatego, żeby taki klimat, bardziej się robi noc i BUM, nagle wszystkich zabijają. Nie.
Ale Slender w dzień to nie Slender.
Ale no później się robi noc chyba, nie?
Ej, my tutaj byliśmy.
Ej, fuck no!
Ja nawet...
Dobra, nie ma tego za nami.
Pani! Zas...
A ty, co, co tam u ciebie, Lagon, żyjesz jeszcze?
A, cholera!
Jest u ciebie?
Jest u mnie, więc nie.
No to możemy, na razie możemy być G P O spokojni.
A dzięki! Jestem sam właśnie.
<laughs> No, beka.
Nie śmiej się ze mną. I on jest z tyłu za mną, ja jestem zaraz martwy. I jeszcze nawet nie jestem.
Ha.
No to...
Zaraz ciebie dorwie.
E, to ile mamy kartek? Trzy?
Tak.
Tak, albo nie?
To co tak cienko?
A! A!
No idź, że chłopie.
Ej, kartka!
Fuck!
Kartka, zaraz to wyskoczy.
Ej, koło mnie jest tam.
I od razu biegniemy przed siebie.
Gdzie?
Tam.
Nie ma tego.
Dawaj, gdzie?
Ja pierdzielę, ej! On
Gdzie ty jesteś, G P O? No, chodź.
cały czas za mną.
Chodź, G P O.
Ile?
Ech, fuck.
Ale ja jestem obok ciebie.
Ja za...
Postaram się być w miarę obok ciebie.
Ja wiem, że jak się odwrócę, to jest po mnie.
No G P O, no chodź. No nie bądź, nie, nie bądź, nie bądź.
Ja się boję, kur...
Ja też.
To ja się boję.
No dobra, Lagon ma gorzej ostatecznie.
No.
<laughs> Dawaj na shifcie.
O, jakiś widzę coś takiego.
W ogóle czemu tutaj się jakimś mechanikiem idzie? Z kluczem francuskim, który... Czy tam jakimś...
Wygląda podobnie do Fortress.
Czy nie, to nie jest klucz francuski, w którym się dodatku, w dodatku nie da, nie da nic zrobić.
A, cholera znowu.
<laughs> Lagon tam umiera.
Lagon, że on cię cały <laughs> czas napastuje? Ty na drzewie.
Dokładnie.
A to...
O, chyba będę miał zaraz kartkę.
Ty to pedofil jakiś. To co, będzie piąta kartka.
<laughs> Lagon zaraz tam kartkę znajdzie samemu. Jaki koks, ty no, bez jaj.
Ej, no my się krę...
Jest, mam! <laughs>
<laughs> No, no na to, ty.
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj! Uciekaj!
Z tyłu.
Ja jeszcze żyję, to jest niesamowite.
Z tyłu?
Sam w to nie wierzę.
Z tyłu jest? Widziałeś go?
Z tyłu. Z tyłu, no.
Jest za mną chyba.
Ja go nie widziałem.
Nie ma, nie ma go, ej, jest... Miał go nie być, właśnie się przede mną pojawił. Żyje, wow. <laughs> Fuck, ej.
Nie ma go na razie z tyłu, nie widzę go.
Znowu. A cholera, no ej, co czym powoli wyskakuje, ej.
Wiecie co, mam dość, może starczy.
Nie, musimy zginąć.
Kurwa.
Ja już nie mogę biec. What the fuck? Świetnie.
Latarka działa, działa. Działa jak natura chciała. Wyłączamy latarki. Uhuhuhuhu.
Z tyłu!
O!
<laughs> Żartowałem. <laughs>
No ty idioto. Chociaż nie, on się ten, napastuje Lagona póki co.
Japa. Ej, czy dalej nagrywasz?
Dobra, dawaj szukamy tych, wiesz.
Bo nie wiem.
No karteczek, tak, tak, tak.
Próbujemy.
Szukaj jakichś charakterystycznych obiektów w terenie.
Dużo...
W ogóle pilnuje ktoś czasu? Mi się wydaje, że tak z piętnaście minut już będzie.
Ja mogę zobaczyć, ale tak trochę się obawiam, że to będzie moja ostatnia rzecz, jaką zrobię.
Wyślesz. Wyślesz es em es.
Jasny gwint, no!
G P O, ja pamiętaj, ja cię nie zgubię, ty nie musisz się nawet oglądać za bardzo za mną.
Kurde! Nie mogę nawet iść do przodu, bo cały czas się pojawia przede mną.
Wiecie co, jak się tak biegnie? Nie, G P O, ty też, też, masz, ty też, też, te, też tak masz, że jak biegniesz, to tak pewniej jest?
No.
Ja bym taki nie był pewny, bo jak biegniesz, to on się może przed tobą pojawić.
Ej, no z... No to prawda, ale...
Bo przed chwilą tak było. <laughs>
Ej, dobra, to może nie biegnijmy. Ale my się kręcimy w kółko cały czas.
Ej, to ja muszę tak powiedzieć.
No bo ja nie umiem prowadzić.
To chodźmy po prostu cały czas prosto.
Okej.
No chodź.
A może tak.
Dawaj sprintem.
Jezu!
Ej, no bez jaj, wiecie co, palę, pa, wiecie co?
W łazience coś się dzieje u mnie w domu i ja tracę w ogóle.
Wszystko tracisz, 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 kurde, pieniądze, wszystko.
A to jej wszystko... Ach, cholera, znowu no! I czemu tylko mnie no?
Ej, może nie... Nie między drzewami.
To jest beznadziejne. Ja nawet nie mogę iść tam, gdzie chcę iść, bo on się pojawia przede mną. Chyba zaraz popełnię samobójstwo.
Ej, chyba kartka była po prawej.
Beka z tego, z Lagona.
No.
Gdzie?
Nie, strasznie zły.
Nie wiem. Idź dalej do przodu, nie, nie zawracaj.
To co, mam popełnić samobójstwo? Chętnie go zobaczę po raz drugi, tylko żeby się zamknął. Głupi pot.
Ej, no nie, bo wtedy się na nas przerzuci.
I dobrze. Myślę, że na to czekam.
Ej, dom tu jakiś jest, kurwa.
No.
A tu już byliśmy.
Nie. A tak.
Tak, to była kartka.
Jak ja bym się cieszył, jakbym was odnalazł.
I gdzie, gdzie zgubiliśmy tego lagona w ogóle?
Uuu.
Ej, włazimy tam?
Ej, może można wejść do domu.
W lesie. Chyba nie za wiele wam powiedziałem, co?
Dobra, olej ten dom.
<laughs> Lagon!
No tak, to ja bym chciał żyć.
Gdzie, gdzie my, gdzie my zgubiliśmy Lagona?
Lachona.
Chwila.
Ej, bo się pojawia przede mną, ja nie wiem, co miałem tu czekać.
Się zakrztusiłem cukierkiem.
<laughs>
Ej, chyba jestem na początku gry.
O kurwa. O! Cukierkiem się zakrztusiłem.
Albo i nie.
No chodź, chodź. Wiecie co?
Ja się boję.
Ja.
Nie, starczy tego.
Nie, dobra, musimy to wytrwać.
Nie no, kręć. Jak już skręcimy, to końca.
Lagon umrzyj w końcu.
<laughs> Ej, nie żyć drugiemu, co tobie niemiłe.
Wiecie?
Albo, albo nie.
Czy to byś kurde zesrał się?
Ej, no my znowu tu jesteśmy. Ej, chodź tą ścieżką może.
Ej, jak dojdziecie jakimś cudem do początku gry, to będę wam wdzięczny.
Cho- chodź, chodź tutaj przodem ścieżką.
Już to byłem.
Lagon, patrzę, patrzę cały, cały czas w dół.
Aha, super.
No tak, no to wtedy, wtedy go ten.
Ty wiesz co, przerąbane.
Ej, kurde, nie wiem, czy stanąć w miejscu, bo wtedy będzie mnie gonił.
Ja się boję.
Wiesz, to, to już jest nudne, kończmy to. Znaczy widza to znudzi.
Widzę to znudzi.
No.
No bo nie ma potworów, bo wziął się za Lagona, a on żyje.
Nie ma lagona.
Lagon umrze i to nasz się czepi.
<laughs> Czemu niby?
No umrzyj, dobra, koniec, masz umrzeć.
Ej, dobra, umieram, jest przede mną.
Koń, koniec, zaczynamy od nowa?
Dobra, jestem martwy.
Dobra, od nowa.
Ej, ale on już umarł.
Ej, nie no, od głupi jesteś.
Nie, starczy. Nie, ja się,
Umarł już.
Ja już umarłem, nie żyję.
teraz ja się boję. No to idź!
Kurwa.
Teraz ja się serio boję.
Weź, luknij w tył.
Nie, spoko, patrzyłem, tam nic nie ma.
Czyli patrzę się chyba z perspektywy G P O, bo jest, tak?
Uwaga. Nie patrzę teraz na kamerę. Znaczy, nie trzymam ręki.
Ja chyba się trwa, co?
Nie trzymam ręki na, na myszce chwilę. Dobra, już.
No, to już trwa dwadzieścia osiem minut? Wow.
Ile trwa?
A kiedy zaczęliśmy nagrywać?
Nie wiem, gdzieś tak... Nie.
W tył!
No to biegnij, znaczy nie biegnij.
Jestem
Żartowałem.
Bo on nas, on nas tutaj przy ten, przyhaczy, jak zaczniemy sprintować.
z...
Ja się boję, kurwa.
Ej, widziałem go z lewej, nie idźcie tam.
Nie.
Tak, widziałem świecące oczy z lewej.
Dzięki, Lagon.
I co?
A...
Nie ma tam nic.
Po prostu chodźmy przed siebie, nie?
Ej, uważajcie! Żartowałem.
Gdzie?
<laughs> Ej, fajnie, teraz będę was wkurzał.
O, cioto! Weź go wyrąb z konfy.
Nie, nie, co ty, nie. Wolę, wolę tu patrzeć.
Ej, G P O, masz coś na głowie.
<laughs> No, hełm. Kto...
Ej, widziałem coś z lewej, takie czerwone. Więc tak was ostrzegam.
Nie, patrz się, nie słuchaj frajera tego.
Ej, nie na serio, coś miałem takie czerwone, przemknęło. Może to był Slender.
Ta Slender, twój stary chyba.
Nie ma Slendera nawet. Gówno nie Slender.
Wiem.
Ej, zaczynamy może od nowa, co? Po raz trzeci.
Nie, wyłączamy już w ogóle.
No.
Koniec.